To miał być moment, w którym miał być koniec. Leżąc na ulicy podziwiałem widownię, chociaż każdy milczy, jakby to był pogrzeb. Po pewnej chwili przyjechało pogotowie, nie miałem siły, a więc zasnąłem. W odpowiednim momencie brat, w odpowiednim momencie dwa, w odpowiednim momencie brat, w odpowiednim momencie dwa. Silne dłonie, zimne ciało. Nadszedł moment, koniec tego, co złe, co bolało. Ostatni oddech daje respirator, pozostanie czysta pościel, sala wspomnień z jedną kartką. Miałem umrzeć, a tu nie wypał. Zmienili trumnę w szpitale. Chciałem pójść gdzieś, lecz nie mogłem się ruszać, wegetując jak roślina, która żyje tylko w myślach. To nie głębiej w sobie, aż padnie psychika. Modląc się nie oddychaj, leżąc cały dzień w sufit się wpatrywać. Boże, czemu ze mną igrasz? Słyszysz? Będę do końca życia cię wyklinać. Nic nie zyskam, nic nie stracę, prócz nadziei w reinkarnację. Owinięty w biele prześcieradło, wyczekuję śmierci jak samobójstw diabeł. Chciałbym się zwierzyć, ten raz ostatni, więc nie bądź przeciw. Proszę mnie zabij, słyszę dźwięki i płacz matki, choć nie czuję bólu, serce krwawi. To noc żywych trupów, którzy żyją, lecz umarli. Chciałbym wstać, powiedzieć żyję mamo, lecz niczym kwiat podłączony pod respirator. Tak właśnie trwam i czekam, aż myśli zasną. Odpowiedni moment minął już dawno. Odpowiedni moment minął już dawno. Silne dłonie, zimne ciało. Nadszedł moment, koniec tego, co złe, co bolało. Ostatni oddech daje respirator, pozostanie czysta pościel, sala wspomnień z jedną kartką. Nadszedł moment, usłyszałem łzę spadającą na podłogę. Znam ten dźwięk, to przecież moje serce. A nawet nie wiesz, że chciałbym cię ujrzeć, zanim umrę, zanim skonam. Po raz ostatni wziąć cię w ramiona, obudzić, pocałować, wszystko pokonać, lecz nie mogę. Śmierci siostra mnie woła, a imię jej sen oraz śpiączka. Móc powiedzieć kocham cię, przy tobie chcę zostać, czując kolejną łzę na swych dłoniach. Tak chciałbym ruszyć się i się zabić. Pierdolony moment nadszedł, lecz chcę się mną pobawić. Pierdolony moment nadszedł, lecz chcę się mną pobawić. Chcę upaść i jak dziecko szlochać, nigdy nie powstać i nie żałować. Zanurzyć się w kałuży swojej krwi, śmiać się, drwić, ile w duszy sił.
Chcę upaść i jak dziecko szlochać, nigdy nie powstać i nie żałować. Zanurzyć się w kałuży swojej krwi, śmiać się, drwić, ile w duszy sił. Chcę upaść i jak dziecko szlochać, nigdy nie powstać i nie żałować. Zanurzyć się w kałuży własnej krwi, śmiać się, drwić, ile w duszy sił.